Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie, witam serdecznie wszystkie osoby urodzone w znaku bliźniąt. Oto prognoza dla Was do końca listopada. Mamy rozłożone już karty. Kochani, karty Lenormand, które nam pokażą rady dla znaku bliźniąt oraz przesłanka anielskie, które sobie sami wybierzecie jako dodatkowe wskazówki. Kochani, zaczynajmy. Koniczyna, przepiękna karta, jedna z najlepszych kart w całej talii Lenormand. Kochani, koniczyna jest kartą małego szczęścia. Jest kartą oczywiście pozytywną, oznacza radość, pomyślność, pokazuje nam jakąś szansę, która do nas przyjdzie i którą warto wykorzystać. Pokazuje nam fart, niespodziankę oraz sukces, kochani. Ta karta również zmniejsza wymowę kart negatywnych, jeżeli takie na przykład znajdują się obok. Jakie rady, kochani, z karty koniczyny możemy wynieść? Pierwsza rada to łap szansę, jaka do Ciebie przyjdzie, jaka się nadarzy. Pamiętaj, że koniczyna jest szansą krótkotrwałą, czyli coś takiego, co trwa chwilę, coś, co pojawia się i znika i warto to wykorzystać. To nie jest karta, która pokazuje nam zastanawianie się nad czymś. Nie. Jeżeli pojawia się okazja, albo ją bierzemy, albo nie. O tym mówi ta karta. Co dalej, kochani? Zostań optymistą i łap szansę, dopóki jest, no to o tym już mówiłam. Karta koniczyny może nam pokazywać dodatkowe pieniądze oraz, uwaga, moi drodzy, powodzenie w grach losowych, w loteriach, w różnego rodzaju konkursach. Natomiast oczywiście ja do tego nie zachęcam, natomiast pamiętajmy, że znak bliźniąt ma jednak, oczywiście nie wszyscy, ale ma w sobie taką chęć, aby ryzykować. Więc na to musicie, kochani, zwracać uwagę. No dobrze, co dalej? Co dalej, co dalej, co dalej? Dalej sobie odsłoniemy kolejną kartę. Oczywiście ta karta również może oznaczać jakiś pomyślny rezultat. Jest przypisana do znaku strzelca, ale jeszcze o tym opowiem później. Co dalej? Mamy kartę trumny, kochani, czyli kartę zakończenia. I teraz tak, możemy czytać tą kombinację kart na dwa sposoby. Dla niektórych bliźniąt mogą niespodziewanie, ponieważ karta koniczyny jest kartą też niespodzianek, tak? Czegoś niespodziewanego, czyli mogą powrócić do Was jakieś dylematy z przeszłości, nierozwiązana przeszłość, albo też nieuczciwość ze strony jakiejś osoby. Na to trzeba zwrócić uwagę. Te dwie karty mogą również pokazywać ryzykowną sytuację, na przykład uwaga na hazard, kochani, Potrzebę zatrzymania się i odpoczynku. Niektórym bliźniętom ta kombinacja kart, te karty pokażą koniec trudnego okresu, który być może Wam się przydarzył. Pokażą nowy początek, który przyniesie ulgę i pozytywne zmiany, czyli to jest ulga i pozytywne zmiany do końca listopada. Dobrze, kochani, zobaczmy, co nam powiedzą karty anielskie. Do wyboru mamy trzy karty. 1, 2, 3. Proszę, abyście sobie wybrali jedną kartę i przesłanka szybko odsłaniam. Jest to talia uzdrawiania z aniołami. Bliźnięta, które wylosowały, które wybrały kartę numer 1, kochani, są zachęcane do tego, aby się uczyć lub albo wynosić naukę z jakichś poprzednich doświadczeń. Co dalej? Rozwój duchowy bliźnięta, które wybrały kartę numer 2. No to jest przepiękna karta, kochani, nawet kolorystycznie nam to ładnie współgra z innymi kartami. Rozwój duchowy. Inwestujcie, kochani, teraz w rozwój duchowy. To jest ta opcja, którą mówiłam bliźniakom przy potrzebie zatrzymania się i odpoczynku. Warto zainwestować w siebie, wejrzeć w siebie, w swój rozwój duchowy, kochani. Dobrze, bliźnięta, które wybrały opcję numer 3, kartę numer 3, muzyka. Kochani, muzyka Was uzdrowi, ponieważ to jest uzdrawiająca talia anielska. Ona nam pokazuje coś, rzeczy lub sytuacje, w które powinnyście inwestować, które Was uzdrowią, które będą wpływać na Was pozytywnie. Więc dla bliźniąt z trzeciej grupy, które wybrały muzykę, muzyka będzie wpływać kojąco na Waszą duszę. Kochani, znaki zodiaku, które będą Wam sprzyjać, na pewno strzelec, ponieważ strzelec, kochani, jest już wyróżniony od dnia dzisiejszego. Słońce przechodzi do znaku strzelca. Co to oznacza? Dla wszystkich oznacza to większy optymizm, entuzjazm i radość. Pamiętajmy, że strzelec jest jednym z najbardziej, jak nie najbardziej optymistycznym znakiem zodiaku, który wniesie aurę większej lekkości, większej towarzyskości też będziemy chętniej wychodzić do ludzi oraz przede wszystkim taką radość, kochani, optymizm, radość, optymizm.
i lżejsze energie. No dobrze, więc jakaś okazja być może może przyjść od Strzelca, więc zwróćcie na to uwagę, ewentualnie kiedy Księżyc znajdzie się w znaku Strzelca. Wiemy, że już od dziś Słońce jest w znaku Strzelca, więc w tym czasie bardzo ładnie karty nam się pokrywają. Skorpion, uwaga na Skorpiona. Od Skorpiona może przyjść coś z przeszłości, być może niekoniecznie nieuczciwość, choć kto wie, dla niektórych bliźniąt może również to pokazać, natomiast powroty, które niekoniecznie są dobre. Jakieś dylematy z przeszłości. Dobra, czyli tak, Skorpion, na Skorpiona uwaga, Strzelec może przynieść dobrą okazję. Kochani, co jeszcze? Faza ubywającego księżyca, która trwa od pełni, od 15 listopada do końca listopada, do 1 grudnia, oznacza dobry czas na pozbywanie się, o tym też mówi karta zakończenia, na pozbywanie się wszystkiego, co nam nie służy. I o tym bliźnięta powinny pamiętać, inwestować w naukę, w rozwój duchowy oraz słuchać muzyki, która kojąco będzie wpływać na Waszą duszę lub, kochani, może robić swoją muzykę, tworzyć swoją muzykę, jeżeli macie taki talent. Pozdrawiam Was, kochani, jeszcze raz serdecznie. Na indywidualne prognozy oczywiście zapraszam na priv. Pozdrawiam serdecznie.